Witamy Państwa bardzo serdecznie na uroczystości odsłonięcia i poświęcenia repliki tablicy, którą rodziny ofiar tragedii smoleńskiej umiejscowiły w Smoleńsku i która została przed rokiem zdemontowana przez Rosjan. Replika tablicy, którą podczas tej uroczystości odsłonimy, powstała dzięki staraniom Społecznego Komitetu dla Upamiętnienia Ofiar Katastrofy Smoleńskiej pod honorowym przewodnictwem posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Artura Górskiego. Ta tablica upamiętnia świętej pamięci prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego, jego małżonkę Marię, ostatniego prezydenta II Rzeczypospolitej Ryszarda Kaczorowskiego i tych wszystkich, którzy zginęli przed 2 laty w drodze do Katynia. O zabranie głosu proszę gospodarza tego miejsca, księdza prałata Jacka Kozuba.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przypadł mi zaszczyt, aby powitać tak dostojnych gości na tej pięknej uroczystości, która jest wyrazem potrzeby naszych serc. Moi Państwo, moi drodzy, gromadzimy się w cieniu Kościoła, którego patronem jest wspaniały zakonnik, muzyk, poeta, człowiek szalenie skromny, ale zarazem tak bardzo miłujący drugiego człowieka, bliźniego, kochający swój naród i swoją stolicę Warszawę. Gromadzimy się w kościele, który dedykowany jest błogosławionemu Władysławowi z Gieniowa. Kiedy wczytujemy się w historię Warszawy, Polski i w historię jego życia, to znajdujemy piękne wydarzenia. Wtedy, kiedy tak było trudno i ciężko, kiedy były trudne czasy dla Warszawy, dla Polski, dla Polaków, mieszkańcy Warszawy gromadzili się w pięknym kościele Świętej Anny na krakowskim Przedmieściu, aby tam słuchać wielkich, wspaniałych kazań pokornego zakonnika.
Ale też gromadziły się ogromne tłumy i rzesze ludzi, którzy przeżywali rozmaite rozterki. Czasami był to dramat choroby, głodu i byli przekonani, że ten zakonnik w miarę swoich możliwości przyjdzie im z pomocą. Przypadł mi zaszczyt witać Was właśnie w tym kościele, u takiego patrona, aby dokonać odsłonięcia i poświęcenia tablicy, której treść jest tak bliska naszym polskim sercom. Ta treść kryje nasz ból, ale też kryje nadzieję i poczucie dumy. Bardzo serdecznie witam pana prezesa Prawa i Sprawiedliwości, premiera Jarosława Kaczyńskiego. Witam przedstawicieli parlamentu, mojego zacnego parafianina, pana posła Artura Górskiego, którego z inicjatywy i z pewnej determinacji dokonuje się ta dzisiejsza uroczystość. Witam pana posła Adama Kwiatkowskiego. Witam panów burmistrzów naszej dzielnicy z zarządem. Witam wszystkich przedstawicieli różnych stanów, różnych środowisk i mam nadzieję, że z różnych partii. Witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Witam też siostry zakonne, które przybyły z Kabat, aby radować się tutaj w tym miejscu i modlić się modlitwą pokornych służebnic.
O zabranie głosu proszę honorowego przewodniczącego Społecznego Komitetu dla Upamiętnienia Ofiar Katastrofy Smoleńskiej, pana posła Artura Górskiego, inicjatora tej uroczystości.
Księże Prałacie, Panie Premierze, Szanowni Państwo. Jestem niezwykle wzruszony, że mogę stanąć tutaj przed Państwem, powiedzieć tych kilka słów, bo uroczystość jest zaiste niezwykle ważna. Nie bez powodu jest to kopia tej tablicy, którą dzisiaj mówimy, nazywamy tablicą smoleńską. Rodziny, które tę tablicę umieściły na miejscu katastrofy, chciały w ten sposób tak spontanicznie oddać cześć, upamiętnić to tragiczne wydarzenie. Śmierć tylu wspaniałych Polaków, na czele których stał prezydent Rzeczypospolitej Lech Kaczyński. Był to odruch serca, odruch spontaniczny, odruch taki ludzkiego serca. Ci ludzie, a naprawdę mój wkład w tę tablicę jest bardzo ograniczony, dlatego że to jest oddolna inicjatywa mieszkańców. Oddolna inicjatywa zwykłych ludzi, którzy takim samym odruchem serca chcieli upamiętnić tę drugą rocznicę tej dramatycznej, tragicznej katastrofy właśnie poprzez wmurowanie tej symbolicznej tablicy. I chcę powiedzieć, że ci, którzy lecieli do Katynia, chcieli oddać hołd tym, którzy polegli, wspaniałym polskim patriotom, ponieważ wiedzieli, że nie ma przyszłości narodu bez szacunku dla swoich bohaterów, bez wspominania tego, co dla tego narodu jest najważniejsze, najważniejszych wydarzeń, które kształtują tożsamość tego narodu. Dlatego w swojej służbie publicznej, państwowej lecieli oddać im hołd. I tak samo ci ludzie, którzy tę tablicę zainicjowali i którzy wespół ze mną tutaj doprowadzili do jej umieszczenia, także mają świadomość, że nie ma tożsamości narodu, nie ma ducha patriotyzmu, jeżeli nie będziemy szanowali i nie będziemy upamiętniali, nie będziemy wspominali najwspanialszych synów naszej ojczyzny. Tych, którzy zginęli w niewyjaśnionych okolicznościach 2 lata temu pod Smoleńskiem w drodze do Katynia. I w tym miejscu chciałem serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy razem ze mną działali, ale także tym wszystkim, którzy w ofiarności swojego serca, a jest to ponad 30 osób, na nasz apel wpłacili datki finansowe, dzięki którym udało się tę tablicę zrekonstruować i dzięki którym ona tu wisi. I na koniec chcę podziękować dwóm osobom.
Księdzu prałatowi, że zgodził się na to, aby ta inicjatywa tutaj miała miejsce i żeby po wiek wieków ta tablica przypominała o tym tragicznym wydarzeniu. I panu premierowi, że osobiście nas tutaj zaszczycił, bo obecność pana premiera tym bardziej uświetnia tę uroczystość i pokazuje wszystkim nam, że bez tej uroczystości, bez tej pamięci i bez pana premiera nie może być wolnej Polski. Dziękuję.
O zabranie głosu proszę pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Księże prałacie, panowie posłowie, szanowni państwo, ja przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować księdzu prałatowi, panu posłowi, drugiemu panu posłowi, wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że mamy dzisiaj tę uroczystość, że tutaj jest już, a za chwilę zostanie poświęcona tablica i za to, że mnie tutaj zaprosili, że mogę tutaj być. Takich uroczystości jest w Polsce wiele, ale te, które mają miejsce w Warszawie, są z punktu widzenia mojej pamięci, mojej pamięci brata, mojej pamięci przyjaciół, którzy zginęli, wszystkich, którzy zginęli, bo bardzo znaczną część z nich znałem, są szczególnie ważne. Są szczególnie ważne, bo to jest stolica naszej ojczyzny, ale są szczególnie ważne dlatego także, że są trudności. Trudności, których w wielu innych miejscach w Polsce nie ma. Stąd i zasługa jest, można powiedzieć, większa. A jest to zasługa. Mówił już o tym pan poseł. Pamięć jest potrzebą serca i z potrzeby serca, to mówił z kolei ksiądz prałat, ta tablica powstała i została tutaj umieszczona. Ale pamięć jest także potrzebą, która odnosi się do tego, co jest trwaniem, co jest trwaniem wspólnoty, wspólnoty narodowej.
Nie ma wspólnoty narodowej bez wspólnej pamięci i choć ta pamięć z natury rzeczy musi obejmować różne wydarzenia, także te szczęśliwe, to nie ma najmniejszej wątpliwości, że powinna obejmować także momenty tragiczne. 10 kwietnia 2010 roku był tragicznym momentem w dziejach Polski. Tragicznym jednocześnie mającym ogromną siłę symbolu. Przedstawiciele polskiego państwa i polskich ruchów społecznych, rodziny katyńskie z prezydentem państwa na czele lecieliby uczcić pamięć Polaków, polskich oficerów, urzędników, funkcjonariuszy policji, innych, którzy padli ofiarą ludobójstwa. Ludobójstwa, trzeba tego słowa używać. To było ludobójstwo. Padli ofiarą ludobójstwa, które przez dziesięciolecia było w Polsce ukrywane, było w Polsce kwestionowane, przypisywane innym, też winnym, straszliwie winnym, ale akurat innych zbrodni. I ten moment, w którym ta sprawa miała zostać postawiona w sposób ostateczny i zdecydowany, właśnie z użyciem tego słowa, a miał to uczynić prezydent Rzeczypospolitej, ta chwila stała się momentem tragedii. I jest w tym symbol, jest w tym pytanie, pytanie, na które ciągle nie potrafimy sobie odpowiedzieć. I jest tym bardziej wielka potrzeba pamięci, pamięci dla trwania. My nie możemy jako naród zgadzać się na to, by w jakikolwiek sposób obniżać rangę zbrodni, które zostały na Polakach popełnione. Kto to czyni, niejako usprawiedliwia na przyszłość nowe zbrodnie. To, co chciał uczynić prezydent Rzeczypospolitej, a wraz z nim inni, było z tego właśnie punktu widzenia ogromnie ważne.
Można powiedzieć, ta wyprawa to była niezmiernie istotna państwowa i narodowa misja. Została przerwana, choć mam nadzieję, że zostanie któregoś dnia podjęta. Ale tym większe na to szanse, im bardziej będzie utwierdzana pamięć, im bardziej będziemy wszyscy wiedzieli o tym, że nie wolno zapominać, że nie wolno zapomnieć, że, powtórzę to słowo raz jeszcze, trzeba trwać. A pamięć jest w naszej świadomości. Mam nadzieję, że będzie w świadomości także przyszłych pokoleń, choćby tych, które tutaj już się zgromadziły, ale jeszcze pewnie niewiele rozumieją. Ale jak to się mówi, pamięć jest także zaklęta w kamieniu. I właśnie taką zaklętą w kamieniu pamięć mamy tutaj. I jest rzeczą naprawdę godną najwyższego uznania, że ona jest. Że jest, że będzie, że będzie służyła nie tylko naszemu pokoleniu, ale także pokoleniom przyszłym. Wszystkim, którzy tutaj przybyli, z całego serca dziękuję i z całego serca, jeśli wolno użyć takiego określenia, się w pas kłaniam. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Nastąpi teraz odsłonięcie tablicy poświęconej tym, którzy zginęli pod Smoleńskiem 2 lata temu. O odsłonięcie tablicy bardzo proszę pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Na ramię. Broń. Prezentuj broń.
O poświęcenie tablicy bardzo proszę księdza prałata Jacka Kozuba.
Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i nakazałeś mu miłować bliźniego jak siebie samego. Ty powierzyłeś ludziom ziemię, aby była wspólnym mieszkaniem dla wszystkich narodów. W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, ofiary katastrofy pod Smoleńskiem, którzy z miłości ku ojczyźnie podążali w pielgrzymce, by uczcić 70. rocznicę mordu katyńskiego i swoje życie doczesne oddali w służbie Polsce, w służbie wolności, godności ojczyzny i narodu. Obdarz ich, Panie, nagrodą nieśmiertelności i chwały. Spraw, abyśmy upamiętniając w kamieniu ich imiona na ziemi, mogli się radować ze spotkania z nimi w Twoim domu, nie ręką ludzką zbudowanym. Błogosław także nam tutaj zgromadzonym i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. Wszechmogący Boże, racz pobłogosławić tę tablicę, pamiątkę miłości do Ojczyzny, pamiątkę miłości wiernej aż do końca. Niech stanie się nauką dla następnych pokoleń, jak kochać Polskę, jak jej ewangelicznie służyć, jak dla niej cierpieć, a gdy trzeba, nawet oddać życie. Prosimy Cię o to, Wszechmogący Boże, przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Nastąpi teraz ceremonia złożenia kwiatów i wieńcy przed tablicą. Bardzo proszę delegację o zajmowanie miejsc za wiązankami.
Nie, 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 to jest pierwsza, jak została dopiero to jest uroczystość odsłonięcia.
Wieniec składa prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan premier Jarosław Kaczyński. Wieniec od struktur warszawskich Prawa i Sprawiedliwości składa delegacja w składzie pan poseł Artur Górski, przewodniczący Społecznego Komitetu dla Upamiętnienia Ofiar Katastrofy Smoleńskiej, pan poseł Adam Kwiatkowski oraz Maciej Wąsik, przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Miasta Stołecznego Warszawy. Wieniec od Zarządu Dzielnicy Ursynów Miasta Stołecznego Warszawy na czele delegacji zastępca burmistrza pan Witold Kołodziejczyk. Komitet Prawa i Sprawiedliwości Dzielnicy Ursynów składa delegacja w składzie Wojciech Zabłocki, pełnomocnik na dzielnicę Ursynów, Danuta Jóźwicka-Lamperska i Wanda Rucińska. Wieniec od społeczności VI Społecznego Liceum Ogólnokształcącego imienia Batalionu Armii Krajowej Parasol.
Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim za przybycie. Bardzo gorąco dziękujemy asyście z dowództwa garnizonu Warszawa. Dziękujemy harcerzom Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej i wszystkim Państwu, którym bliska jest pamięć o tych, którzy zginęli w służbie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej. Szanowni Państwo, bezpośrednio po tej uroczystości w Urzędzie Dzielnicy Ursynów przy Alei Komisji Edukacji Narodowej 61 będzie miał miejsce wykład pana premiera Jarosława Kaczyńskiego o nowoczesnym patriotyzmie. Serdecznie zapraszamy. Jednocześnie też pragnę poinformować, że tu w kościele błogosławionego Władysława z Gielniowa o godzinie 18 zostanie odprawiona msza święta w intencji ofiar tragedii smoleńskiej. Msza święta poprzedzona koncertem okolicznościowym harfa i skrzypce. Serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa do wzięcia udziału w dalszej części dzisiejszych uroczystości. Raz jeszcze dziękuję w imieniu organizatorów za przybycie.
Ja wiem, już mnie przeklinają.